Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu. Mazowsze inwestuje w rozwój wsi. Rada Seniorów Województwa Mazowieckiego wybrana. Dworzec w Sierpcu jak nowy. Samorząd Mazowsza kontynuuje wsparcie dla lokalnych społeczności, inwestując w infrastrukturę drogową na terenach wiejskich, budowę zbiorników wodnych, modernizację placów zabaw, wyposażenie świetlic wiejskich czy wymianę oświetlenia ulicznego. Podpisywane są kolejne umowy w ramach programów ochrony gruntów rolnych, rozwoju obszarów wiejskich i Mazowsza dla sołectw.
Wsparcie w ramach F O G R umożliwia budowę i modernizację dróg dojazdowych do gruntów rolnych oraz budowę i renowację zbiorników wodnych służących małej retencji. Tylko w tym roku władze województwa przeznaczyły blisko czterdzieści dziewięć milionów złotych na realizację ponad dwustu pięćdziesięciu takich inwestycji. W rejonie płockim wsparcie otrzyma dwadzieścia pięć projektów.
Rozpoczynamy proces podpisywania umów, które wynikają z naszych dwudziestu trzech programów wsparcia. Są to programy dotyczące różnych sfer życia.
Dzisiaj na terenie powiatu płockiego tak naprawdę nie ma ani jednej gminy, ani jednego sołectwa, ani nawet myślę, że ani jednej Ochotniczej Straży Pożarnej, która by nie skorzystała z takiego wsparcia z samorządu województwa mazowieckiego.
Zgadza się, jest to dla nas bardzo ważne wsparcie finansowe. Podpisaliśmy dziś umowę na wsparcie w, przy modernizacji dwóch dróg w miejscowości Nowe Boryszewo oraz Brochocin. Bardzo się cieszę, że po wielu latach rozmów w końcu będziemy mogli ruszyć z modernizacją tych dróg, bo o to zabiegali mieszkańcy.
trzydzieści trzy projekty zostaną zrealizowane w subregionie ciechanowskim i powiecie przasnyskim.
Obszar dróg dojazdowych do pól, to kiedyś nazywało się Funduszem Ochrony Gruntów Rolnych. To jest też poważne wsparcie, bo gminy dzięki temu realizują odcinki dróg z ich punktu widzenia bardzo ważne, a jak wiecie, drogi są największym wyzwaniem, jeżeli chodzi o inwestycje.
Dzisiejsze środki pozyskane z budżetu województwa mazowieckiego zostaną przeznaczone na przebudowę dróg gminnych w miejscowości Ścięciel i Kwiatkowo koło Duczymina. Jest to kwota trzysta tysięcy złotych.
Wsparcie dla mazowieckiej wsi trafia także w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich, dzięki któremu przebudowywane są drogi gminne i powiatowe. W ostatnich dniach podpisano dwanaście z aż trzystu siedemdziesięciu umów, których łączna kwota to ponad trzysta osiem milionów złotych. Dużą popularnością cieszy się również program Mazowsze dla Sołectw. W tym roku Sejmik Województwa wsparł trzysta dwadzieścia projektów sołeckich, na co przeznaczył blisko dziesięć milionów złotych. W subregionie ciechanowskim wsparcie z budżetu województwa umożliwi między innymi modernizację placów zabaw, wyposażenie świetlic wiejskich czy wymianę oświetlenia ulicznego.
Gmina Regimin otrzymała dzisiaj dwa dofinansowania, między innymi na modernizację świetlicy wiejskiej w Karniewie, a także na modernizację oświetlenia ulicznego dla sołectwa Radomka.
Udało się pozyskać dziewięćdziesiąt tysięcy złotych dla naszych sołectw. Będziemy realizować dzięki temu przede wszystkim zakupy lamp solarnych. To jest to, czego mieszkańcy oczekują, ale też doposażenia placów zabaw.
Podpisywanie umów w kolejnych regionach Mazowsza trwa.
Rada Seniorów Województwa Mazowieckiego wybrana. W drugiej kadencji o interesy seniorów zadba aż dwudziestu siedmiu reprezentantów z dziewięciu podregionów.
Co czwarty mieszkaniec Mazowsza jest seniorem. Województwo zamieszkuje ponad milion trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy osób w wieku sześćdziesiąt plus. Dlatego tak ważne jest, by ta coraz liczniejsza grupa aktywnie uczestniczyła w życiu społecznym i miała wpływ na politykę senioralną władz regionu.
Dzisiaj to nie wiek decyduje o tym, czy ktoś chce i może pracować, tylko jego sprawność, jego umiejętności, jego doświadczenie. Więc jest wiele takich niezwykle ważnych obszarów, w których ta rada będzie nam służyła, jak sama nazwa wskazuje, radą, konsultacją, będą nam służyli po to, żeby też można było, tak powiem, planować nasze działania, działania samorządu, również planować działania naszych instytucji, tak, którymi zarządzamy, żeby one były jak najbardziej przyjazne i przychylne dla naszych seniorów.
Członkowie nowo wybranej Rady Seniorów Województwa Mazowieckiego są gotowi na nowe wyzwania, mają werwę, by stawiać czoła problemom, a przede wszystkim chcą zadbać o interesy seniorów.
Wsparcie psychologiczne, wsparcie e, tych osób, które są wykluczone w tych nawet najważniejszych potrzebach normalnego funkcjonowania. I to jest ważny moment, żebyśmy docierali do wszystkich osób, żebyśmy również pokazywali młodemu środowisku, że osoba starsza to jest osoba kompetentna, z wiedzą, osoba, która może być liderem w danym środowisku.
Celem Rady jest przede wszystkim aktywizacja jak największej grupy seniorów i współpraca z samorządem w kwestiach polityki senioralnej.
Inspiracje będziemy chcieli dawać do szerokich odbiorców. I ta integracja młodego pokolenia z pokoleniem starszym, myślę, że powinna naprawdę zaowocować. To leży mi bardzo, bardzo na sercu jako byłego pedagoga.
W tej kadencji skład Rady Seniorów został zwiększony z jedenastu do dwudziestu siedmiu członków wybranych z dziewięciu podregionów. Głosy oddało prawie sześć i pół tysiąca mieszkańców w wieku sześćdziesiąt plus. Kadencja Rady Seniorów trwa pięć lat.
Zakończył się remont zabytkowego dworca kolejowego w Sierpcu, który został wyłączony z użytkowania w dwa tysiące trzecim roku z powodu złego stanu technicznego. Sprawdziliśmy, jak wygląda teraz.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, od kiedy zabytkowy obiekt pochodzący z okresu międzywojennego należy do miasta Sierpca, rozpoczęła się rewitalizacja budynku dworca i jego otoczenia.
Czekaliśmy na to przeszło dwadzieścia dwa lata. Cieszymy się, że rok po stuleciu dworca udało się ten przejęty od P K P budynek zrewitalizować. Przywrócimy trochę życia w te miejsce i sprawimy, że ta cała okolica zacznie z powrotem pełnić funkcje administracyjne lub społeczne.
Na parterze znajdują się pomieszczenia dla pasażerów. Na pierwszym piętrze Urząd Stanu Cywilnego, a na drugim pracownia dokumentacji dziejów miasta. Planowany jest też punkt gastronomiczny i miejsce dla koła gospodyń miejskich.
Kolej w drugiej Rzeczpospolitej miała taką funkcję nie tylko komunikacyjną, ale też integrującą ziemię dawnych zaborów w jeden organizm państwowy. Jest to piękny przykład architektury polskiej, dworcowej dwudziestolecia międzywojennego.
Zrobiłem wystawę fotograficzną o tym budynku. To jest historia murów i tego nie widać, bo były odkopane aż do fundamentów, wzmocnione. Usunięta woda, która bez przerwy napływała do piwnicy. I to widać na zdjęciach.
To jest nie tylko dla mieszkańców Sierpca, ale też całego powiatu i regionu, bo tutaj z tego dworca odchodzą pociągi i do Gdyni, i do Nasielska, i do Torunia, i do Płocka.
Na modernizację dworca przeznaczono około dziesięć milionów złotych.
Udało się to dzięki oczywiście współpracy samorządu miasta Sierpca z samorządem województwa i też z rządem. W wyniku właśnie tej współpracy i naszego wkładu finansowego czterech milionów złotych mamy dzisiaj przepiękny, zrewitalizowany obiekt, który będzie służył jako dworzec, ale myślę też jako miejsce utrwalenia historii miasta Sierpca.
Sierpecki dworzec kolejowy, wpisany do rejestru zabytków, dzieli cechy architektoniczne z budynkami w Płońsku, Modlinie oraz w mniejszej skali w Raciążu. Wyjątkowo bliskie podobieństwo stylistyczne łączy go również z neorenesansowym dworcem w Kole.
Mieszkańcy Grójca i okolic mogą liczyć na bardziej profesjonalne leczenie. W Powiatowym Centrum Medycznym zakończyła się przebudowa oddziału neurologii i rehabilitacji neurologicznej.
Grójecki szpital zyskał nowoczesne sale dla pacjentów oraz odnowione pomieszczenia zabiegowe, które są w pełni dostosowane do aktualnych wymogów sanitarnych. To zmiany, które bezpośrednio wpływają na poprawę warunków leczenia i komfortu pacjentów.
Szpital w Grójcu naprawdę się zmienia bardzo pozytywnie. W ciągu ostatnich trzech, czterech lat przeżył olbrzymią metamorfozę I w tym wymiarze zewnętrznym, termomodernizacji, ale też remontów poszczególnych oddziałów.
Oddział neurologiczny wraz z pododdziałem udarowym został wyremontowany po pięćdziesięciu latach. Odnowiona przestrzeń służy nie tylko pacjentom, ale także ułatwia pracę personelowi.
Remont tego oddziału na pewno spowoduje szereg ułatwień dostępności do pacjenta nowoczesnych łóżek, szafek i wszelkiego sprzętu medycznego, który jest konieczny w procesie hospitalizacji ciężko chorych pacjentów.
Dzięki pozyskaniu środków zewnętrznych samorządu województwa mazowieckiego w kwocie czterech milionów złotych udało nam się wygospodarować również w budżecie powiatu środki i zrealizowaliśmy tą inwestycję.
Modernizacja oddziału to nie tylko poprawa warunków, ale także szansa na szybszy powrót do zdrowia pacjentów i skuteczniejsze leczenie w nowoczesnym, komfortowym otoczeniu.
Na Mazowszu można naprawdę dobrze zjeść. Najlepszym tego przykładem jest ponad sto przysmaków regionalnych, które w tegorocznej, osiemnastej już edycji konkursu kulinarnego walczyły o laur marszałka. Sprawdziliśmy, które okazały się najsmaczniejsze.
Wśród zwycięskich potraw znalazły się chleb zagórski, smalec z fasoli, gąsiorowski ser, miód nektarowo-spadziowy ze spadzi liściastej, miód pitny trójniak łużecki maliniak, chleb żytni z bakaliami czy pastrami wołowe.
Promujemy takie najlepsze produkty. Część z nich odnosi sukcesy na lokalnym rynku, część wybija się nawet na szerszy poziom ogólnokrajowy, a są takie przypadki, że i kończy się to dobrym eksportem, więc to jest sposób też pewnej promocji gospodarczej naszego województwa, naszego regionu.
Spośród zgłoszonych smakołyków komisja konkursowa przyznała dziesięć laurów i dziewiętnaście wyróżnień w siedmiu kategoriach. Jednym ze zwycięzców zostało ciasto orzechowo-migdałowe bez mąki.
To jest przepis, który mam od swojej mamy, a ona to na kursie gotowania i pieczenia kiedyś na wsi, ale to lata były sześćdziesiąte. Robiła, z tym, że wtedy to nie zawsze by można było dostać migdały, więc były dwa rodzaje orzechów.
Komisja doceniła również koło gospodyń wiejskich w Strachominie za marynowane pędy czosnku chili.
To jest po prostu regionalny produkt uprawiany w, w naszym gospodarstwie.
Laur zdobyła także zieleńska szynka z nogą.
Myślę, że to jest takie zwieńczenie i przypieczętowanie tego, że to, co polskie, to, co nasze i to, co tradycyjne z naszych domów, jest po prostu piękne i chcemy to kultywować, przekazywać młodszym pokoleniom i jakby pokazywać, że to, co zrobione tradycyjnie, bez jakichś specyficznych dodatków, może być po prostu smaczne, może dobrze wyglądać i może mówić o tym, że polska kuchnia jest fantastyczna.
Nagrodzone zostały również najaktywniejsze mazowieckie sołectwa. Pierwsze miejsce zdobyło sołectwo Odranowola.
Bierzemy udział w różnych konkursach i Staram się jak mogę, żeby moi mieszkańcy jak najwięcej pomagali, angażowali się i ciągle, ciągle coś robimy.
Z kolei zwycięzcą wojewódzkiego etapu konkursu Fundusz Sołecki Najlepsza Inicjatywa zostało Sołectwo Krasne. W sumie w ramach obu konkursów ponad pięćdziesiąt trzy tysiące złotych trafi do czternastu sołectw, które zrealizowały najciekawsze projekty w swoim otoczeniu. Podczas uroczystej gali rozstrzygnięto także konkurs na najlepsze fotografie kulinarne. Pula nagród wyniosła czterdzieści tysięcy złotych. Wygrało zdjęcie czosnku latowickiego, które wykonała Daria Grzelak z miejscowości Żuki.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Do zobaczenia za tydzień.